Dzień dobry, jak to mówi Pudzian, Mariusz Pudzianowski, samo się nie zrobi, więc jedziemy dalej z naszym challenge'em 900 tysięcy dolarów w różnych aktywach, które najlepiej jakby płaciły jeszcze dywidendę, dochód pasywny i niezależność finansowa, to jest nasz cel właśnie. Dzisiaj bardzo nudna spółka, o Boże, tak nudna spółka, że nawet sobie nie wyobrażacie. Niezadłużona, mająca fajne przychody, ale po prostu nudna i wypłacająca dywidendę. No i takiego Pokemona właśnie dzisiaj też złapałem. Zapraszam do oglądania, plus oczywiście podśmiechujki z Wenezuelczyków, którzy farmią golda w World of Warcraft. Czy to też czeka Polaków? Zapraszam do oglądania. Najmocniej przepraszam, że ten odcinek nie pojawił się o 7 rano, jak zwykle mam tutaj możliwość publikacji. To znaczy ja lubię publikować rano, wtedy mam też możliwość wam odpowiadać na komentarze. Nagrałem materiał po live'ie u Mike'a Satoshego, ale po prostu się nie uploadował w nocy. Nie wiem, co się wydarzyło, wyłączył się komputer, nie chciał uploadować tego materiału, więc nagrywam jeszcze raz. Dużo osób wtedy mówiło, już nie miałem porannej motywacji, nie chciało mi się pracować, więc z popołudniową albo popołudniową już motywacją tutaj przybywam. Otwieramy ten tydzień, ciężka praca, moi drodzy, żeby zebrać jak najwięcej kapitału, żeby być bardziej wolnym niż reszta w drodze do wolności. Więc co tam macie przygotowane? Ja mam tutaj na strychu, jak widzicie, mam, jak się nazywa? Pojemnik, który trzyma ciepło. <laughs> Uciekło mi słowo. Ale mam też sweterek z Baby Yodą. Jeśli ktoś ogląda serial Mandalorian, to this is the way. This is the way to the freedom. <laughs> Droga do wolności, this is the way. Pozdrawiam wszystkich oglądających serial z uniwersum Star Warsów, Mandalorian. Czekałem na te seriale, jakiekolwiek seriale z uniwersum Star Wars bardzo, bardzo długo. Teraz czekam na serial z uniwersum Władcy Pierścieni. Ja jestem wielkim fanem. No to właśnie, Baby Yoda jest, więc jedziemy, moi drodzy. A propos fikcyjnych postaci i fikcyjnych pieniążków, Abracadabra Money, internetowe pieniążki. Pamiętacie, jak się śmieliśmy kiedyś z tego? Śmialiśmy się oczywiście, to jest ludzka tragedia, ale jak to bywa w stand-upie, nigdy nie jest too soon, więc śmialiśmy się, a wiadomo, że każdy nie chciałby, żeby było tak w Polsce jak w Wenezueli, że trzeba będzie farmić golda w World of Warcraft i już po prostu łapać wszystkie itemki i handlować tym na rynku. Ale to się dzieje, dużo Polaków, Turków, Filipińczyków okazuje się farmi w tym momencie na różnych projektach Play to Earn i dzięki temu mogą na przykład zarobić kilka dolarów więcej za samo uczestnictwo w grze, bycie w community, dostać airdropa i to jest niesamowita też szansa pokoleniowa, żeby podnieść swoje bogactwo w takim właśnie sposób jak na przykład gierki NFT, więc trzymam kciuki, żebyśmy tego nie musieli robić, ale jest to jakaś tam możliwość.
Taka dygresja mnie złapała wczoraj po właśnie live'ie oraz informacjach o inflacji w Polsce oraz o tym, że po prostu możemy spodziewać się jakiegoś zahamowania gospodarczego. Nie życzę nikomu tego, więc dlatego trzeba cisnąć, kiedy się tylko da, żeby poprawić swój byt. Takie mam przesłanie na ten tydzień, żeby nie farmić golda, trzeba się po prostu starać, mocno pracować, ciężko pracować. Dobra, a teraz jedziemy, moi drodzy, z naszym challenge'em 900 tysięcy dolarów do zebrania w następnych latach. Ja dzisiaj złapałem Pokemona Lena Lighting. Ja dzisiaj mam tutaj lampy, moi drodzy, ale to nie są lampy LEDowe. Nie, te dwie mam lampy LEDowe, ale to nie są od chyba Lena Lighting. Nie mam pojęcia teraz, ale teraz nieprzygotowany jestem maksymalnie, bo to wszystko, jak widzicie, z głowy leci. Więc Lena Lighting jest to firma, która dostarcza oświetlenie LEDowe. Już wam pokazuję stronę internetową, oczywiście stronę firmową, pokażę wam wejścia. Ja mam tutaj wejście po 125 akcji po 4,32. Na chwilę obecną wycena jest 4,34, więc nie wiem jak oczywiście jak się wycena dalej zachowa, ale to no one cares. Ta firma istnieje od 2005 roku na GPW. Była nawet tutaj świadkiem hossy pokoleniowej w 2007 roku i też przeżyła ten spadek z 12 zł na prawie złoty 50 w 2009 roku. Więc takie rzeczy też się tutaj działy. W każdym razie co roku wypłaca dywidendę. Polski producent oświetlenia LED. Już wam o nas, tutaj o firmie włączymy. Lena Lighting. Lena Lighting jest jednym z wiodących producentów wysokiej jakości systemów oświetleniowych i opraw oświetleniowych zintegrowanych ze źródłem światła, <laughs> źródło świata w formie panelu LED. Od 2005 właśnie roku jest notowana na głównym parkiecie GPW, więc spółka nudna, wyceniana na chwilę obecną dosyć, dosyć nisko, 24 miliony euro, czyli ponad 100, lekko ponad 100 milionów złotych. To jest taka mała dosyć spółka jak na parkiet główny. Stopa dywidendy 6,66%, marża zysku netto 9,49. Jak widzicie, tania według tych wskaźników fundamentalnych, które absolutnie już w tym momencie nie znaczą nic. Cena do zysku 9,51, cena do wartości księgowej 1,15, więc naprawdę kupujemy tanią spółkę. Za każde 4 zł kupujemy dosyć dużo wartości tego przedsiębiorstwa. Wyniki, jak widzicie, na przestrzeni jednego roku 25% do góry, ale ostatnie 6 miesięcy spadkowe minus 16%. Wypłacana dywidenda 30 groszy na akcję od 2019 roku, więc ta dywidenda nie jest zwiększana, ale jest wypłacana. Ja jestem zdania, żeby łapać wszystkie Pokemony i bawić się tym tak naprawdę. Wrzucać i zapomnieć, niech działają i tak dalej. Produkty, oczywiście Lena Lighting już wam pokazuje, jakie tutaj produkty są. Tak samo można to obejrzeć na ich polskim, na kanale polskim, ale na przykład jest tutaj, jak widzicie, każdy produkt jest w 4 językach publikowany, żeby również była ekspozycja na zagranicznego klienta.
Więc trzymam kciuki za to, żeby właśnie się rozwijali jeszcze na inne rynki. Wiem, że to jest trudne, wiem, że to jest trudne, konkurują tutaj oczywiście jeszcze z produktami chińskimi, ale trzymam kciuki za to, żeby się to udawało. Może nawet tutaj w Grupie Wyszehradzkiej, w projekcie Trzech Mórz tutaj można było to dystrybuować, te wszystkie wasze produkty. Nawet tutaj takie światła budowlane. Więc tak, oprawy, oświetlenie inwestycyjne, oświetlenie architektoniczne, oprawy i systemy liniowe, kasetony, plafony, downlighty, naświetlacze, projektory i to wszystko właśnie oni robią. Lampy i bakterie wirusobójcze UVC. Wiadomo, że teraz mogą mieć nawet na to klientów. Lampy przepływowe UVC do dużych powierzchni, oświetlenia robocze, oświetlenie robocze standard, no i terapia światłem. Lampy o pozytywnym wpływie na nastrój. To ja w takim razie poproszę, jeśli ktoś ogląda, oczywiście, że ktoś na pewno będzie oglądał. O! Szefie, szefie, CMO zobaczy, szefie, Wapniak nagrywa o naszej firmie. To zapraszam do kontaktu i dawajcie znać, czy zrobicie lampę, która świeci podczerwienią do doświetlania ciała w zimę. Czy coś takiego macie? Jestem bardzo ciekaw, czy coś takiego będziecie robić. Trzymam kciuki w ogóle za wasz biznes, żeby się właśnie dalej, dalej rozwijał. Więc tak, mamy płaconą na fundamentalna LED, mamy tutaj wypisane dywidendy od 2011 roku. Mieliśmy właśnie od 10 groszy na chwilę obecną do 30 groszy. Najlepszy chyba rok, gdy wypłacony payout ratio 151%, 11% w 2016 roku 55 groszy. No, wszystkie te wskaźniki naprawdę na zielono, według fundamentalna net i ryzyko bankructwa zerowe. Raporty finansowe można oczywiście sobie zobaczyć na różnych stronach. Tutaj akurat znalazłem na biznesradar.pl do września 2021. Na chwilę obecną raportują przychody ze sprzedaży 146 milionów złotych. Wychodzi z zysku netto 11 milionów złotych. Koszty mamy lekko zwiększające się rok do roku, ale tak samo techniczny koszt wytworzenia produkcji sprzedanej jest na poziomie 2016-2017. Zysk z działalności gospodarczej na razie wygląda bardzo dobrze. Będzie prawdopodobnie powtórka z tamtego roku, może troszeczkę więcej niż w 2020 roku. Trzymamy kciuki i właśnie dlatego mówię, że to jest mega nudna spółka, która po prostu robi oświetlenia LED, kupuje taką spółkę i ja chcę mieć wypłacaną dywidendę. Oni niech ciężko, ciężko pracują i wypłacają tą dywidendę regularnie. Dlatego trzymam kciuki za rozwój, moje 500 groszy, 500 złotych wrzucone w ten projekt.
Ja oczywiście podsumuję sobie na sam koniec roku, ile wrzuciłem już pieniędzy w różne projekty, tak żeby zrobić sobie podsumowania na początku roku i na koniec roku, nie? W sensie zrobimy teraz na początku i końcu 2021, początku 2022, no i na koniec 2022 zobaczymy sobie, ile przez cały rok tutaj różnych Pokemonów złapałem, które płacą dywidendę, zwiększają swoją wartość, żeby być po prostu bliżej tego celu. To w takim razie wszystko w tym tygodniu. Przypominam, ciężko pracujemy, żeby nie farmić golda, żeby właśnie zebrać jak najwięcej Pokemonów, które płacą dywidendę. Życzę wam wszystkiego dobrego, moi drodzy, w tym tygodniu. Ciężka praca i widzimy się w kolejnym odcinku. Jutro o kryptowalutach, KryptoPirat. Będę mówił właśnie z jednym game developerem o projekcie właśnie Play to Earn. Czy właśnie tam będziemy farmić golda? <laughs> Zobaczymy. Wszystkiego dobrego. Farmić ciasteczka, tam są ciasteczka w grze. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, miłej pracy, dużo wolności. Cześć.
Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij.